Drzwi hotelu uderzyły o ścianę z hukiem. Mokry wiatr z ulicy wdarł się do środka razem z kobietą w starym, przetartym płaszczu. Miała włosy zlepione od deszczu, buty przemoczone do kości i spojrzenie kogoś, kto już dawno przestał oczekiwać litości. Małgorzata. Wszyscy myśleli, że to zwykła sprzątaczka, kolejna anonimowa kobieta szukająca schronienia przed nocą. Za recepcją stał Krzysztof, kierownik hotelu, znany z chłodnej elegancji i pogardy wobec biednych. Właśnie kończył rozmowę z parą bogatych gości, gdy zobaczył ją kątem oka. Czego pani sobie życzy? Zapytał lodowato, nie kryjąc dezaprobaty. To hotel pięciogwiazdkowy, nie schronisko. Małgorzata ścisnęła w dłoni małą torbę. Potrzebuję pokoju na jedną noc, najtańszego jaki macie. Krzysztof uśmiechnął się złośliwie. Najtańszy? Pani nie stać na sam oddech w tym miejscu. Ludzie w lobby spojrzeli w jej stronę z ciekawością, niektórzy z rozbawieniem. Krople deszczu spływały po jej twarzy, a ona stała nieruchomo, jakby każde słowo wbijało się w nią jak szpilka. Jeśli uda mi się zapłacić, przyjmie mnie pan? Zapytała cicho. Krzysztof uniósł brew. Proszę bardzo. Jeżeli zdoła pani zapłacić nawet za najgorszy pokój w piwnicy, dam pani suitę. Śmiech rozległ się po holu. To miał być żart, okrutny test. Ale Małgorzata nie odpowiedziała. Otworzyła torbę i powoli zaczęła wyjmować banknoty. Stare, zagięte, ale prawdziwe. Liczyła w milczeniu. Krzysztof pochylił się z niedowierzaniem, a jego uśmiech zgasł. Skąd pani ma te pieniądze? Spytał podejrzliwie. To nie pańska sprawa, odpowiedziała spokojnie. Proszę o pokój. Zacisnął szczękę. Wiedział, że musi dotrzymać słowa. Z ironią nacisnął dzwonek i wezwał portiera. Pokój 212 albo nie. Zatrzymał się. Suita królewska. Skoro pani tak bardzo pragnie... Ton jego głosu brzmiał jak szyderstwo, lecz w oczach Małgorzaty nie było gniewu. Była tylko cisza. Taka, która potrafi przestraszyć bardziej niż krzyk. Pokój był olśniewający. Marmurowa podłoga, złote zasłony, wazon z białymi różami. Małgorzata zamknęła drzwi i oparła się o nie. Oddychała głęboko, jakby każdy oddech ważył tonę. Otworzyła torbę i wyjęła z niej małe pudełko z inicjałami MW. Spojrzała w lustro. Zobaczyła w nim kobietę, której nikt już nie rozpoznawał. Parę lat temu była właścicielką tego hotelu. Kobietą, której nazwisko widniało na wszystkich dokumentach, dopóki nie została zdradzona przez ludzi, którym ufała. Między nimi był on, Krzysztof, dawny menedżer, który przejął firmę pod fałszywymi pretekstami, gdy Małgorzata zniknęła po tajemniczym bankructwie. Teraz wróciła. W brudnym ubraniu, zniszczonymi rękami, w przebraniu sprzątaczki.
Nikt nie miał jej rozpoznać, dopóki sama nie zdecyduje. Usiadła na łóżku, słuchając deszczu. W jej oczach odbijało się coś między bólem a determinacją. Następnego ranka zeszła na śniadanie, nadal w skromnym ubraniu. Krzysztof przechodził przez salę, instruując personel. Na jej widok skrzywił się. Pani nadal tutaj? Spytał ostro. Goście mogą się niepokoić widokiem kogoś takiego. Kogoś takiego? Powtórzyła spokojnie. Kogo pan ma na myśli? Proszę się nie obrażać, ale w tym miejscu obowiązują standardy. A może właśnie dlatego pan tu pracuje, a nie tworzy te standardy? Odparła chłodno. Jego twarz stężała. Niech się pani pilnuje ze słowami. Och, ja się pilnuję, uśmiechnęła się lekko. Lepiej niż pan swoich czynów. Krzysztof odwrócił się na pięcie i odszedł. Ale przez resztę dnia nie mógł przestać o niej myśleć. Coś w jej spojrzeniu go niepokoiło. Spokojna pewność, jakby wiedziała więcej niż powinna. Wieczorem Małgorzata poprosiła o dostęp do pralni. Chcę sama wyprać ubranie, powiedziała. Pracownica, młoda dziewczyna o imieniu Lena, wpuściła ją bez pytań. Pani nie wygląda jak zwykła sprzątaczka, szepnęła Lena. Ma pani taki inny sposób mówienia. Bo kiedyś byłam kimś innym, odpowiedziała cicho Małgorzata. Ale teraz muszę przypomnieć światu, kim naprawdę jestem. Lena spojrzała z zaskoczeniem. Co pani planuje? Sprawiedliwość, wyszeptała kobieta. Następnego dnia hotel przygotowywał się na przyjazd zagranicznego inwestora. Cały personel był w napięciu, a Krzysztof błyszczał jak zwykle w nienagannym garniturze. Na recepcji pojawiła się jednak Małgorzata, ubrana w prostą, czystą sukienkę, z torbą przewieszoną przez ramię. Chciałabym porozmawiać z inwestorem, powiedziała spokojnie. Krzysztof parsknął śmiechem. Pani? Z inwestorem? Proszę, niech pani nie robi scen. To ważne, odparła stanowczo. Proszę natychmiast opuścić hol. Goście zaczęli szeptać, niektórzy sięgali po telefony. Krzysztof chwycił ją za ramię zbyt mocno. Albo wyjdzie pani sama, albo wezwę ochronę. Niech pan spróbuje, powiedziała cicho, patrząc mu prosto w oczy. W tej chwili w drzwiach pojawił się elegancki mężczyzna, inwestor. Zatrzymał się, widząc tę scenę. Co tu się dzieje? Małgorzata uśmiechnęła się do niego lekko. Właśnie chciałam panu coś przekazać. Wyjęła z torby dokumenty. Prawdziwe akty własności hotelu. Na każdym widniało jej nazwisko. Małgorzata Wysocka. Sala zamarła.
To niemożliwe, wyszeptał Krzysztof, blednąc. Możliwe, odparła spokojnie. I legalne. Wszystkie umowy, które pan sfałszował, zostały unieważnione. Mam dowody, że przejął pan ten hotel niezgodnie z prawem. Krzysztof cofnął się o krok. To jakaś pomyłka. Nie, powiedziała twardo. To sprawiedliwość. Kilka godzin później w hotelu panował chaos. Policja, prawnicy, media. Krzysztof siedział w gabinecie z kajdankami na nadgarstkach, a Małgorzata stała przy oknie, patrząc na miasto. Lena weszła cicho. Pani Małgorzato, oni wszyscy mówią, że to pani odzyskała hotel. Nie odzyskałam, poprawiła ją. Po prostu wzięłam z powrotem to, co moje. Dziewczyna uśmiechnęła się nieśmiało. Nie wierzyłam, że tacy ludzie jak on mogą dostać, na co zasłużyli. Małgorzata spojrzała na nią. Zawsze dostają. Czasem późno, ale zawsze. Następnego ranka hotel znów był cichy. Słońce przebiło się przez okna apartamentu. Małgorzata stanęła przed lustrem w eleganckim garniturze. Nie było już w niej tej zmęczonej kobiety z pierwszego dnia. Włożyła broszkę z inicjałami MW i zeszła na dół. Pracownicy, którzy kiedyś odwracali wzrok, teraz kłaniali się z szacunkiem. Lena podała jej klucz do gabinetu. Witamy z powrotem, pani dyrektor. Kiedy weszła do biura, zatrzymała się na chwilę. Wszystko wyglądało tak, jak zostawiła. Tylko kurz zdradzał, ile czasu minęło. Otworzyła okno. Powiew świeżego powietrza wdarł się do środka. Na biurku leżała stara fotografia. Ona i młody Krzysztof, uśmiechnięci jeszcze zanim ambicja zamieniła go w potwora. Spojrzała na nią przez chwilę i schowała do szuflady. Przeszłość nie wróci, szepnęła. Ale przyszłość może być czysta. Kilka tygodni później hotel działał już pod nowym zarządem. Małgorzata zatrudniła ludzi, których wcześniej zwolniono z byle powodu. Wprowadziła zasady godności i szacunku. W holu wisiał nowy napis: każdy człowiek zasługuje na szansę, nie na pogardę. Goście, którzy wracali po latach, mówili, że miejsce ma teraz inną energię, ciepło, którego wcześniej brakowało. Pewnego wieczoru Lena zapukała do jej biura. Pani Małgorzato, przyszła wiadomość z więzienia od Krzysztofa. Kobieta wzięła kopertę, otworzyła ją powoli. W środku było jedno zdanie. Przepraszam, chciałem być panem świata, a zapomniałem, że to ludzie budują go dla nas. Małgorzata złożyła list i spojrzała w okno. Deszcz znów padał jak wtedy, gdy tu wróciła. Może i spóźnione, ale szczere, powiedziała cicho. Zamknęła oczy, pozwalając wspomnieniom odpłynąć. Kamera oddala się powoli. Widzimy hotel w świetle zachodzącego słońca. W lobby, gdzie kiedyś ją wyśmiano, starsza kobieta sprząta podłogę, a Małgorzata zatrzymuje się obok niej.
Dziękuję, że pani z nami jest, mówi łagodnie. To pani praca sprawia, że to miejsce naprawdę błyszczy. Sprzątaczka uśmiecha się ze wzruszeniem. Narrator kończy. Czasem największe bogactwo ukryte jest pod warstwą kurzu i milczenia, a prawdziwa siła w pokorze tych, których świat nie chciał zauważyć. Bo gdy oni wstają, cała niesprawiedliwość traci sens. Kamera zatrzymuje się na Małgorzacie, która odwraca wzrok w stronę okna. W jej oczach odbija się światło zachodzącego dnia. Czyste, spokojne, zwycięskie.